Jeżeli zastanawiasz się, czy połączenia przez Wi-Fi są możliwe w Samsungu Galaxy A36 5G, to odpowiedź brzmi tak. Mamy tutaj dostępne WiFi Calling i aby znaleźć tę funkcję, mamy kilka sposobów na to. Pierwszy sposób to wejście w ustawienia. Następnie możemy wybrać połączenia i pod Wi-Fi możliwe, że będziemy mieć opcję połączenia przez Wi-Fi bądź WiFi Calling. W moim wypadku niestety nie ma tej funkcji, natomiast to nie jest jedyne miejsce, gdzie możemy znaleźć właśnie te opcje. Drugi sposób to wejście przez ustawienia, szybkie ustawienia, czyli przewijamy po prawej stronie telefonu z góry na dół i następnie rozwijamy ten panel. I w tym miejscu na przykład już ja w moim przypadku mam połączenia przez Wi-Fi. Mamy tutaj właśnie przycisk, możemy na niego nacisnąć, aby włączyć lub wyłączyć właśnie te połączenia przez Wi-Fi. I jeszcze jest jeden sposób, mianowicie możemy wejść w aplikację telefonu, nacisnąć na te trzy kropki w prawym górnym rogu i wejść w ustawienia. I w tym miejscu mamy również połączenie przez Wi-Fi, możemy nacisnąć, aby przejść dalej i tutaj również możemy włączyć lub wyłączyć połączenia przez Wi-Fi. Także istnieje kilka sposobów na to, aby znaleźć tę funkcję w zależności od naszego operatora, czy też karty SIM. Z różnych powodów ta funkcja może znajdować się w różnych miejscach. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.